Program Sprawa dla reportera, prowadzony przez Elżbietę Jaworowicz, to jedno z najdłużej emitowanych i najbardziej cenionych formatów w telewizji polskiej. Od lat prezentuje dramatyczne historie ludzi, którzy z różnych powodów zdecydowali się podzielić swoim losem z szeroką publicznością. Program ma swoje mocne strony, ale jak każdy format telewizyjny, nie jest wolny od błędów i kontrowersji, co docenił Daniel Midas w swojej parodii Szopka dla reportera. Jednakże przyszłość sprawy dla reportera wydaje się być niepewna. Janusz Daszczyński, który być może zostanie nowym prezesem T V P, wyraźnie zasygnalizował, że nie jest zwolennikiem tego programu. Jego opinia na temat formatu jest krytyczna i wydaje się wskazywać na możliwość jego wycofania z anteny. T V P jest instytucją publiczną, która ma za zadanie dostarczać różnorodne treści dla szerokiej grupy odbiorców. Sprawa dla reportera przez lata była jednym z flagowych programów stacji, gromadzącym przed telewizorami miliony widzów. Jednakże zmieniający się krajobraz mediów i różne opinie na temat wartości tego formatu mogą wpłynąć na jego dalszy los. Czy to rzeczywiście koniec sprawy dla reportera? Na pewno decyzja w tej sprawie będzie miała duży wpływ na kształt przyszłej ramówki T V P i może wywołać szeroki oddźwięk wśród widzów i mediach. Wielu z nich z pewnością będzie tęsknić za tym programem i postacią Elżbiety Jaworowicz, która przez lata stała się ikoną telewizyjnego dziennikarstwa. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.